Dzień dobry, nazywam się Michał Grajewski, jestem absolwentem Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Elblągu. Skończyłem informatykę ze specjalizacją administracja sieci i systemów komputerowych. Jesteście tutaj dzisiaj u mnie w moim warsztacie. No niestety komputerów z tyłu nie widać. Stoi samochód, są narzędzia, więc opowiem Wam, jak u mnie skończyła się historia no, mojego zawodu. Na ostatnim roku studiów miałem okazję skorzystać z inkubatora przedsiębiorczości, który znajdował się właśnie w P W S Z w Elblągu, więc na czwartym roku studiów mieliśmy już swoją, jak ja to mówiłem, kanciapę, taki kącik, gdzie mogliśmy sobie siedzieć, robić, programować. Ja na początku tworzyłem strony internetowe oraz oprogramowanie do zarządzania treścią tych stron internetowych. No i tą pierwszą działalność przez dwa lata właśnie prowadziłem w inkubatorze z pomocą uczelni, którą po dwóch latach akurat zamknąłem i zmieniałem. No, ja mam taki charakter, że szukam w życiu, co mnie najbardziej cieszy. Na co dzień prowadzę kanał na YouTubie, który nazywa się Kapitan Przyczepa, na którym prezentuję takie techniczne zagadnienia związane właśnie z karawaningiem, z przyczepami, z kamperami. I prowadzenie tego kanału przeistoczyło się jakby w to, że obecnie właśnie jesteśmy w warsztacie, w którym robimy od A do Z kampery, czyli klient przyjeżdża blaszakiem, samochodem, który nie ma nic na pace, a my wpakowujemy w niego wszystko to, co możecie znaleźć w domu, no i jeszcze nawet trochę więcej, z użyciem oczywiście technologii też informatycznych, bo mamy tam przekaźniki, mamy programowalne takie systemy, które pozwalają zarządzać różnymi rzeczami w środku. Wszystkie światła możemy włączać z aplikacji albo z telefonu, albo z tabletu, który jest dołączony tutaj jakby do kampera. Naciskam sobie na przykład Table Light, tak to nazwaliśmy, uwaga, klik. I włącza nam się światło nad stolikiem. Na tą chwilę możemy sterować głosem tutaj w tym kamperze i odpalać różnego typu rzeczy. OK Google, turn on table light. Tadam! Jeżeli chodzi o uczelnię, no to chyba najważniejsze są te relacje. Jakby studiując na uczelni, spędzając cztery lata z innymi ludźmi, no gdzieś tam się zawiązują też przyjaźnie przede wszystkim i bardzo często teraz te przyjaźnie jakby o tyle są, nie wiem, powiedzieć, owocne czy gdzieś, że nawet jeżeli nasze drogi po studiach się rozeszły, to po pięciu, sześciu, dziesięciu latach wiele z nas, wielu z nas jakby zostało w różnych firmach, na różnych pozycjach i teraz bardzo często jest mi dużo łatwiej nawiązywać współpracę, e, przypominając sobie o tych starych kolegach ze studiów, e, którzy teraz właśnie pełnią różne funkcje w innych miejscach i połączyć siły, żeby zrobić różne ciekawe rzeczy. E, więc myślę, że przede wszystkim studia dają tę, tą, tą możliwość. Czy było warto studiować? To powiem Wam, że jest to mega fajny czas, mega dużo fajnych doświadczeń. E, jest dużo wiedzy, która wiadomo się przydaje, jest trochę wiedzy, która nie zawsze zostanie użyta, bo w praktyce na studiach dowiecie się bardzo dużo, a musicie wybrać, w czym chcecie się wyspecjalizować, ale ta podstawa, ta wiedza, która była zdobyta jakby w szkole, Przydaje się w iluś tam procentach, wiadomo, ale bez tej podstawy, bez tych znajomości, bez tego obycia, bez tego wszystkiego myślę, że moje życie totalnie inaczej by się e, potoczyło, a przede wszystkim miałem możliwość właśnie w inkubatorze przedsiębiorczości sprawdzić, jak to jest być przedsiębiorcą, popełnić błędy, których już nigdy w życiu nie chcę po raz drugi popełniać, więc jakby te doświadczenie zebrane i te wszystkie znajomości jak dla mnie są mega na plus, więc ja zachęcam serdecznie do chodzenia na studia. Oczywiście najbardziej lubię dzienne, bo wtedy te relacje są najbardziej takie zaciśnięte, nazwijmy to.